Zachód słońca.
Co robiłeś wczoraj?
Wczoraj defiladę wojskową. Będzie dzisiaj na gazetach.
O kurde.
Mhm.
Ale... O! Ty przewróciłeś kogoś.
Nie gadaj, nie gadaj, że to nie był locals.
Na rowerze. <laughs> Tak. O mój Boże, znowu się historia...
Przepraszam najmocniej.
O mój...
Już pana biorę na szpital.
Nie tak ta impreza miała się zakończyć.
Oj, to jest admin. Zapytałem się, szafki się zesrały? Znak zapytania. I patus jeden z kapsloka. Nie zesraj się, inni mają gorzej. Przepraszam, zapytałem się tylko ty, patusie, kulturalnie, czy szafki się jakoby może zepsuły. Już od razu drze na mnie mordę, no. Szmata jedna. Każdy ma indywidualny test, na przykład młody, no nie?
Test.
Stoi tam przed zakrystią, miał na przykład wyczyścić wszystkie groby, co do jednego.
A.
Mhm.
Mhm.
Więc musielibyśmy panu dać jakiś test, czy pan się by wykazał, prawda?
Mhm.
Ale pan ma taki...
Na przykład ja lubię biegać, to mógłbym całą mapę obiec dookoła.
Aha.
I udokumentować to na GoPro.
Na piechotę?
Tak.
No to jest jakiś pomysł. To, ale wie pan, inflacja jest teraz, no nie, na mieście, więc challenge są cięższe, to by pan musiał jako dżdżownica to robić.
Mhm. Rozumiem. Jako żółwica?
O tak. Jak pan to zrobi, to jest to dobrze.
Oj, a wie pastor, ile mi to zajmie?
No ile?
Zakładam, że tak półtora dnia.
Ale widzi pan, wtedy jest instant invite. Wie pan, może pan to na raty zrobić, żeby pan 3 dni nie siedział.
Ja nie mogę. No dobrze, no dobrze.
No i super, dobrze.
To do kiedy mam czas?
Nie wiem, kurwa, z miesiąc. Zależy. Bo ja kobieta teraz rodzi, więc trochę się śpieszyłem.
A pana kobieta to nie siedzi z przodu na ławce przypadkiem?
Nie. Moja kobieta jest w szpitalu.
Szpital wraca się w drugą stronę, a dwa często pastor kobiety zmienia.
To prawda.
A przepraszam, nie widziałem, że w konstytucji był o tym zapis, że nie można.
Ja nie mówię, że nie można, tylko że często pastor zmienia.
Tak.
A to z wiarą też tak jest, tak często pastor zmienia?
Panowie, a macie może jedzonko?
Pan wróci do pojazdu.
No właśnie o tym mówię.
Mamy, zaraz damy, spokojnie.
Ty, co jest? Patrz, co się dzieje! Moja kobieto, uratuję cię! Iś! O, no, znajdź sobie równego.
Zwyzałam go od zwyroli.
Przepraszam, musiałem obronić moją księżniczkę.
Dobra, pan zabiera księżniczkę i nie lata bokiem.
Tak jest, dziękuję. Oczywiście. Rozstrzelam go, jak wyjdzie i podejdzie do nas.
Co?
Mhm, przygotuj się.
Witam.
Witam.
Zna pan powód zatrzymania?
Tak.
Jaki jest?
Zatrzymałem się, ponieważ moja prędkość wyzerowała się, gdy uderzyłem w pana pojazd, a ja jechałem na zielonym.
Na czerwonym.
Na zielonym.
Na czerwonym.
Na zielonym. Na zielonym. Na zielonym. Zielonym, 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 na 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 zielonym, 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 zielonym. No i dobrze. Służy ci chronić.
No i drinki, można było, drink bar był, czaisz?
No kurde.
Drinka, jakby się chciało.
Ty, dobra, a wiesz co i ten? Wiesz co, jak się nazywają te, co jedzą meble?
Co?
Jak się nazywają?
Korniki?
Wiecie co mają dzisiaj korniki na obiad?
Co?
Szwedzki stół.
A jak tam ogólnie jedzie na gminie? W porządku?
Kiepsko. Wie pan, głupio jak się zaczyna biznes otwierać i w pierwszy dzień przyjeżdżają jakieś bandziory i jest strzelanina przed food truckiem, nie?
No, to prawda, pechowa sytuacja.
Bardzo pechowa, bardzo. No jest jak jest. A wie pan ile pół dnia przygotowywałem tego food trucka? Nagle przyjeżdża policja, losowo, i nagle jacyś bandyci się zaczynają z nimi strzelać. Jak ja mam teraz zareklamować tego food trucka?
Niestety, to czasami złe miejsce.
Mhm. A zna pan definicję ruchu?
Chyba nie, jak pan powie.
No proszę pana, zmiana położenia względem wybranego układu odniesienia. Pan zapamięta tą definicję, przyda się na przyszłość. Nigdy nie wiadomo, kiedy się przyda definicja. Dobra, to ja zaczynam. Yeti.
Igła.
Arbuz.
Zebra.
Afryka.
Azerbejdżan.
Numer.
Rower.
Rak.
Kapelan.
Naklejka.
Agawa.
Ale ta policja jest zjebana.
Dziękuję bardzo.
No na A się zakończyło.
Był pański motor?
Nie.
Nie.
Leżał sobie. Stwierdziłem.
To chciałem wiedzieć, jaki model, żeby nie kupować.
Nie, wszyscy out.
<laughs>
To co? Może zagramy w Agario. Albo Slither.io. Jestem wężem. Ale, o, no właśnie.
Gdzie?
Szybko. Jezu, nie, widzowie, it is not over till it's over.
Jest w porządku. Ja wiem, niech się porywa Erwina.
Spokojnie, jedziemy na konwój, konwój, nie bij.
Na konwój, no przecież muszę chyba jakoś się dostać do tego więzienia. Panowie, no, co panowie tak nagle biegną?
No chyba cię rowerem będziesz jechał.
No kurwa, nie miałem samochodu, a spierdaj, kurwa.
Ale hola, hola, gdzie się wybiera?
Nie, nigdzie się nie wybieramy. No, pewnie! Najlepiej tak, dostać w mordę i mnie zakłuć jeszcze.
O.
Odkuwaj mnie w tym momencie! Pan w mordę dostawał w tym czasie.
Szpital teraz. Tak, nawet pastorowi pokażę. Tutaj.
Tutaj w lewo.
Oj! Właśnie nam zabrali helkę. Oj, oj, oj! Oj, tragedia.
Co za
Ja tutaj, no niestety. Oj, pastora pomogę. Antony? Zajebali nam helkę.
Na przykład.
Heidi, chciałem przeprosić.
Nie, no to jest niemożliwe. Poczekaj.
Mhm.
Zapiszę ten dzień w kalendarzu, dobra?
Mhm.
<laughs> Koniecznie.
Zapisz, zapisz, zapisz.
Jak jest Jezus upada po raz pierwszy, to jest pastor przeprasza po raz pierwszy. Dobrze, zapisane.
Co ty, kurde, nie żartuję się z takich rzeczy, no co ty?
Ała! <laughs> Ała!
<laughs> Dobra, przepraszam. No, więc...
Au. Ała. Boli. Au. Ej. Ej.
O! Mhm.
Nie gniewam się.
Ale nie masz jeszcze, nie wiesz za co.
Au.
Nie wiesz za co.
A za co?
Dobra.
O nie, to się boję za co, no?
No.
No.
Przepraszam, że będziesz miała problemy z prawem za 2 godziny. Nagadałem na ciebie.
Dlaczego?
Nie no, żartuję. Przepraszam za to, że wczoraj niemiło się odezwałem.
Okej, przepraszam, że wczoraj nie przyjechałam cię bronić.
Nie, spoko. Ja się sam obroniłem, ale przepraszam, że byłem niemiły.
Dobrze, wybaczam.
No i git. Co robisz?
Zajebiście. Pracuję. A ty?
Cringe. Ja będę zaraz wyłudzał pieniądze.
Boisz się pana kabeli?
Nie, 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 nie boję. Tylko szanse, że on mi ją da, wynoszą 0%.
O, to masz.
Dzień dobry.
Dzień dobry.
Panie Aiden, Aiden, przyszedłem po swoje rzeczy.
Dzień dobry.
Sztylet, wytrych, taser oraz telefon.
Teraz tak, wytrych nie zostanie oddany, bo jest nielegalny.
Mhm.
Taser jest bronią policyjną, więc również nie zostanie wydany.
No okej. Mhm, mhm.
Co do sztyletu i telefonu, to jak najbardziej panu oddam. Zapraszam.
Dagger się nazywa, a telefon to telefon.
Mhm.
Ej,
No.
mam telefon, oskamowałem go S.
Au! O, stoję! O, ale czoło boli.
Jakie stoję?
Au.
Dobra, koniec!
Ała! Ała!
Dobra, koniec, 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 koniec. Weź ty, Heidi, śledź ludzi, a nie tutaj się w rodeo bawisz. <laughs> Nie, o Jezus. Jaki z ciebie bot.
No druga.
Dobra, idę, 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 idę. O Jezus, przepraszam.
Oj, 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 ale poszłem.
Przepraszam. What the fucking bot?
Co poza miasto, nie?
Kontaktujesz jeszcze?
Troszeczkę.
Dobrze, słuchaj MC, weź mi na szybko powiedz, gdzie są psy w mieście. Chodzi mi o takich jeden albo dwóch.
Hał, hał.
Okej, zaraz oddzwoń i powiedz, dobra.
Kurwa, nie mogę. Zatrzymaj się.